Dobra, wchodzimy tutaj do tego domu. To sobie dobrym, patrzcie, jakie
Siema, dzisiaj jest taka akcja, że, że witam w nowym roku.
protezy mamy.
Dzisiaj wspólnie z Dawidem z kanału Urbex Masa, gdzie zapraszam do niego na kanał, bo filmy kozackie.
Siemanko.
Dzisiaj zwiedzimy sobie dom opuszczony z protezami. Także zapraszam do oglądania. Później sobie podejdziemy tam, zobaczyć. Też wejdziemy tam. Najpierw będziemy wchodzili do domu. Na samym wejściu, co można zauważyć, to już są protezy. Taki widok na wejściu dosyć dziwny. Ale nic. Wybijamy do środka.
Związane. Tutaj mamy jakiś stary zeszyt. Nie wiem, czy taki, patrz, tornister. Taki stary, widzisz? Jakieś notatki są, nie, tutaj zeszyt. Matematyka chyba, tak.
To, to jest od kołyski.
Słodkowski.
No to.
To? No to wygląda, no.
Tam jest globus.
No widzisz.
Wytłaczanka i proteza.
No jest dom zrujnowany troszkę, ale no jak dla mnie to jest ciekawe, nie?
No jest ciekawe.
Tak, tak samo. Myślę, że to są włosy ludzkie, zobacz. To jest chyba taka pakuła.
Co było?
No to są włosy ludzkie, to jest pakuła chyba, nie?
Aha.
Tu mamy, nie wiem, to jest książka, czy ten? Co to jest? To jest starodawny. No samo, nie, poczekaj.
Religia.
Religia. To jest, to jest zeszyt? Tak, zeszyt z religii. Jest jakieś dokumenty. Nie będę zbliżał, nie. Będę pokazywał jakieś tam danych. Patrz, jakieś leki są jeszcze tutaj.
Mhm.
Calutki, widzisz?
Tu buteleczka taka ma.
Mhm. Ja patrzę, wygląda jak, nie? Naprawdę włosy.
Ty no. A ty mówiłeś włosy, ja zrozumiałem osy.
<laughs> Nie, włosy. Nie, to pakuła też to nie jest, ty, słuchaj. Są końskie chyba, co?
A może być, że to jest grzywa końska.
No, końskie chyba włosy może być. Dobra, przechodzimy do następnego pokoju. Tu już widzę, co na stoliku jest. Ale to są takie też małe w sumie albumy ze zdjęciami. Chyba z wesela. Tak, bodajże z wesela. Znaczy ze ślubu, tak? Tak, no. Tajemnica jest.
Naprawdę dziwnie to wygląda.
Plecak? Wino. Którego rodzina, wino gronowe. Weselowe, białe, słodkie. Zresztą nie wiem, nie wiecie, z którego to jest roku. Podświetlę.
Winko?
No. To może albo nie widzę. Zakład w Toruniu.
dwa tysiące dziesiąty. No to
I tu całą tę twardą ściankę już praktycznie całą spróchniałą, a w środku, w środku bodajże, jak tutaj widzimy zeszyty jakieś stare książki.
tutaj o, album ze zdjęciami.
Mamy, nie wiem, to wygląda mi jak dziennik jakiś nauczycielski.
O, piękny piecyk.
Nie, zwykła. Zwykły. Zwykły zeszyt.
Z zdobieniami.
Tu mamy następną dobrą ściankę. A w niej, w niej następne chyba leki. Patrz, co tu jeszcze jest. Czekaj. Kurde, nie trzymam. Dobra, tutaj mamy następną dobrą ściankę. Tutaj. Patrz. Wibowit. Zobacz.
Wiwowit?
Wibowit. Zobacz, jaki stary.
Ty.
Zobacz. Zobacz. Widzisz to?
Aha.
Ma już swoje lata, ma.
A tutaj różaniec jest koło Wibowitu? W tym opakowaniu?
Gdzie, gdzie mówisz? Szczerze zobaczę.
No nie, to jest od cień.
Nie, to jest chyba, wiesz co? Do powiek, no, cień do powiek. A tu jakaś chyba bluza nowa, widzisz? No, możliwe. Następne jakieś papiery.
Zapakowana.
No, obrazki religijne tutaj są. Dobra, przejdźmy tutaj. No już tak jest. Starodawny. Środek już wyjęty przez... Dobra, przejdźmy tutaj. Teraz dalej do kuchni. Zobaczcie, jakie piękne kredensik kuchenny.
Są jakieś dokumenty.
Starodawny.
Wibowicik. Naprawdę, to dawne, dawne czasy.
Nie wiem, w takim złym stanie to nie jest. Czasami.
Kożuch.
Jakie, jakie organki dziecięce.
Ale kredensik ładny, nie?
No ładny, ładny. Tu tak samo mocno tu jest. Doradztwo rolnicze. Stara latarka. Kubki, szklanki. I poza tym patrzcie, jaki tutaj jest syf. Bo tutaj bardzo, naprawdę bardzo ostrożnie trzeba tego chodzić.
Tutaj też był pies, nie?
Tak, piec, no.
Jeszcze trzepaczka jest.
Ja. Tylko zostało z tego. Patrzcie, jakaś stara patelnia, widzisz? Już. Rączka jaka zardzewiała już.
Aha.
Zobacz, tarka jaka jeszcze zardzewiała już.
Tarka?
Tarka, no. Dobra. To zobaczymy, co tutaj jest. Proszę ostrożnie chodzić.
Na strychu to trzeba będzie ostrożnie chodzić.
Tak, zaraz wejdziemy, patrz jeszcze w tym. Jakiś, jakiś mały kantorek, wiesz, na, na jakieś chyba przetwory tutaj. To ja sobie już nie wejdę tam do środka, bo drzwi się, no widzisz, drzwi nie mogę otworzyć.
Żarka?
Jakieś przetwory widzę, że chyba tam jeszcze ogórki nawet są w słoiku.
To są?
Ogórki w słoiku.
Ogórki.
No i spójrz na to. Malowali w tamtych czasach, widzisz?
Mhm. To takie wałki chyba były specjalne, nie?
Tak, walki, no.
Robiły takie wzorki.
No, no. No też trzeba ostrożnie tutaj chodzić po, te, po tym miejscu.
Aha.
Tak wcześniej wspomniałem, nie wiem, czy tu jest też, wiesz, podpiwniczony dom. Ostatnie chyba ciuchy właścicieli.
Też zajrzymy tutaj. Są przetwory. Ogórki, kompociki jakieś. dwa tysiące siódmy rok, kalendarz. Jest traktorek. Dobra, to się wbijemy na chwilę na strych. Na dzień dobry winko. I są protezy na wejściu. Ubrania. Ciekawe, do czego to służy. Służyło. Jak ktoś wie, niech da komentarz. Tam są kolejne protezy. Stoją.
Tu pewnie zioła się suszą w paczuszce. Może to jakaś maszyna do robienia tych protez czy coś. Nie wiem, do obróbki. Może drewna. Tak się to prezentuje. Jeszcze tam wejdę do tej szopki. Dalej nie idę, bo pokazywałem pewnie na dole, jak wygląda sufit, także nie będę ryzykował się przerażać. Przyjdziemy do tej szopki tam na zewnątrz jeszcze jednej. Jeszcze sobie zobaczymy tą szopkę.
Przepraszam, wiesz co? Tak, jakiś rower, tak.
Ogólnie drewno. Albo na rozpałkę, albo do robienia tych różnych drewnianych elementów. Protez, tam było właśnie od łóżeczka chyba. Tu jest też od łóżeczka. Tam od kołyski. Nie od łóżeczka. Tak by to wyglądało. Jeszcze jedna. Jeszcze jedna szopka. Tutaj opony od ciągnika. Jakaś szafeczka. Stół. Mówiłem, że tutaj wejdziemy sobie zobaczyć, co jest dla zwierzyny. O, tutaj poidło. Jakaś zagroda była dla jakiegoś zwierzaczka. Że tak to wygląda. Jeszcze tam wejdę teraz do tego domu na strych. Bo stwierdziliśmy, że nie będziemy w dwójkę wchodzić, bo stan jest taki, a nie inny. Więc jeszcze pokażę, co tam na strychu, a tam jeszcze jakieś protezy pewnie są. Na dzisiaj tyle w temacie. Także jak coś, to do następnego i zaglądać do, do kolegi na kanał, bo warto. Na razie, trzymajcie się.
Na razie, cześć.